E, Co według Pana jest najważniejsze w kontekście zbliżających się wyborów do Europarlamentu?
Coś, co jeszcze rok temu nikt nie mógł przewidzieć, kryzys ekonomiczny. To, co dylemat, przed, przed którym stoi Europa, i to jest pytanie, na które wszyscy nowi europosłowie będą musieli odpowiedzieć, to jest w jaki sposób skutecznie zareagować na kryzys. I tak naprawdę są dwie możliwości. Albo pójście w stronę większej regulacji, większej, powiedzmy szczerze, biurokracji i większego interwencjonizmu państwowego, co jest realną opcją niektórych krajów członkowskich Unii, bądź w kierunek alternatywny, który wydaje się krajowe, kraje środkowej Europy mogą tutaj najbardziej skutecznie promować, czyli uchronić liberalną gospodarkę, zwalczać protekcjonizm i po prostu stawić to, co praktycznie jest kartą przetargową środkowej Europy, konkurencyjność tych gospodarek. Czyli mam nadzieję, że europosłowie, wszyscy polscy europosłowie, bez względu na barwy polityczne, będą właśnie chronili tą agendę w nowym Parlamencie Europejskim.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.